Dzień dobry, cześć i cześć, witam was bardzo serdecznie, jestem Paweł, a dzisiaj, moi drodzy, BeamNG Drive w Egipcie razem z Renem. Dokładnie tak, oczywiście losowe samochody, e, także tutaj budo- budowa trwa. Ja już sobie ruszam, myślę, że nie masz szans. Ten walec waży tysiąc trzysta trzydzieści cztery tony i on jest gigantyczny. <laughs> Stary, aż coś wybuchło chyba. Ej, cofnęło mnie normalnie. Strasznie. Nie, strasznie F P S-y spadają, wiesz, bo... No widzę cię, czekaj, czekaj, ja cię... Ale, Boże, jak to skacze! Nie mogę tym normalnie jechać, nie? Widzę, widzę, widzę. Dobra, wiesz co, biorę losowy samochód, bo ten naprawdę mega po prostu laguje. Strasznie. Dobra, mam jakąś B M, muszę ci powiedzieć. Dobra, co tam wylosowałeś? Wylosowałeś coś. Dobra, startuję, uwaga. Strasznie duże koła mam. Strasznie duże felgi. Eee, dobrze. No już chyba mniej. Eee, chyba cię cofnęło, co? Tak, cofnęło cię. <laughs> No, dobra, okej, no dawaj następny. Dawaj następny, bo może tutaj jakiś błąd po prostu z tymi autami jest. O, dobra. Cyk. Tak, dokładnie. Jedź jak Egipcjanin. Dokładnie. Pięknie! No i tak to się właśnie powinno odbywać. Ja myślę, że oni też tak się bawili tam w tysiąc dwusetnym roku, czy jakoś tak. <laughs> Co? Tak? Mówisz? Myślałem, że później. Ja w ogóle wystartowałem, chciałem ci powiedzieć w tym momencie. Ale powiem ci ten, mam takiego jeepa, który idealnie pasuje tutaj w te klimaty po prostu. Więc pytanie. Myślisz? <laughs> Ale fajnie, bo one tak bokiem później się ustawiają. No nie? No. Tunel jest spoko, bo ogólnie przytrzymuje nas w razie czego. Okej, w ogóle mam nitro. Motocykl masz? E, no dobra. No to startuję w takim razie. Podejrzewam, że możesz mieć problem bez moim silnikiem. Stary, dosłownie! Wbiłeś mi się w silnik, nie? Chłopie. Dobra. Dzisiaj chyba przetestujemy dziewięćdziesiąt dziewięć maszyn, coś tak. Ej, stary, dostałem drugie auto z nitro, nie? No i w końcu to ten Egipt, muszę ci powiedzieć chyba, wiesz? To te klimaty wakacyjne. Dobrze, pięknie. Ej, to, to, to maluch był. Znaczy, to jest maluch. No właśnie widziałem jakiś taki mega wytegowany, nie? A przepraszam, bo ja tak się pocisnął do przodu. E, dobra, muszę chyba zmienić auto, bo to akurat nie... No poważnie dostałem klocuszka Lego, który jest przestraszony, przerażony?
Dobra, ja ogólnie mam takie auto, które będzie mi... O, jeszcze ogień w ogóle tam bucha mi normalnie, pięknie, elegancko. Eee, no, ewidentnie. Poskładałem się. Zdecydowanie. Ale... Tak, jakiś siedmiolatek mnie szybko złoży pewnie do kupy. Stary, znowu dostałem klocek Lego, no bez jaj. Tylko teraz... No to, to jest chyba jakieś znaczenie, tak, to coś, coś mówi, ewidentnie. Dobra, ciśnij, dawaj ciśnij. Ale to jest klocek Lego. Policyjne. Ej, stary, też miałeś policyjne? No właśnie widzę. Znaczy, wiesz co, moje łatwiej poskładać w razie czego. I taniej. Zdecydowanie. No. Dobra, kolejne losowe. O, miałem, tylko że po prostu, wiesz, nie były ten, yy, bez dźwiękowych, nie? Po prostu. A ja dostałem teraz... Co? Tak tanio? Czemu tak tanio masz? O. Proszę bardzo, chłopie. I co teraz? Co ty na to? A ty na to jak na lato. Dokładnie. No szczególnie ten... Ej, stary, piękna rajdóweczka teraz. Rajdowy samochodzik dostałem. Startuję. Ja miałem konia. No. No na koń... Na kuń! O chłopie. No właśnie, jakby to było w Zakopanym testy zderzeniowe, to mógł być problem. E, dobra, nie ciągnijmy tego tematu. Od tego są konie. E, dobra. <laughs> Dobra, dostałem w ogóle jakiś samochód taki lekko neonowy. I słyszę. Nie, nie, to taki trochę kosmiczny samochód bym powiedział. Pięknie, ale stara się zapalił. No. Zajarało się trochę. Awaryjne dostałem. Dobra, dawaj kolejny. dziewięćdziesiąt dziewięć w skali. O, samochód. Pięknie. Jeszcze dostałem manekiny do tego malucha. Dobra. dziesięć kilometrów, dwadzieścia kilometrów na godzinę. trzydzieści. I mam u góry walizeczkę, więc muszę ci powiedzieć, że... Stary, też miałeś malucha? Nie, to nie był maluch, to Pigeon, tak? Był. Ciężko, po-, ciężko, ciężko powiedzieć, bo już taki, wiesz, taki stegowany jest. Ej, dupka mi wystaje tutaj w ogóle tego manekina. Tak? Dobrze, okej. <gasps> Pięknie. Dobra. Powiem ci, masz przerąbane. Mam teraz samochód, samochodzik e, w stylu resorak, który po prostu jest jedną po prostu bryłą, która cię zmiażdży.
Pyk! No, stary, bo tego auta się nie da zni... No, tak, dokładnie. Raz, że jest lekkie, a... No. Resorak jest najlepszy, dlatego wszyscy kochaliśmy resoraki w dzieciństwie. No, tak było. O. Czy ty masz motocykl, czy mi się wydaje? Ty jesteś... Co zmienisz, typie? No bo żeś wys... ten zmienił. Dobra, cofam się, cofam się. Nie zmieniaj auta, jak zmieniłeś już raz, to chłopie. No. Ale no ten sam motor na inne auto by był. To nie, że tak samo zderzenie jest. No. Co to za oszustwo? E, czy, czy to było B M W? Coś w stylu B M W chyba jakby, trochę? Czyli B M W, B M W kontra Audi? No u mnie to Audi, to ewidentnie. Napiszę ci, że to na pewno nie było ani jedno, ani drugie, ani dziesiąte. Dobra. E, policja niemiecka startuje. Masz jakieś... Coś malutkiego masz. Czy to jest w ogóle go-kart? Czy mi się wydaje? Chyba tak. Dobrze, policja, zatrzymaj! Ej, nic mi się nie stało, jadę dalej. Wow! E, prawie nic mi się nie stało, Za zahaczyłem się o ściankę, stary. Biedna ścianka, zdecydowanie. Okej, widzę, że to jakiś... O, i to jest super samochód, który na pewno będzie dobry. Jak on startuje? On wystartował dwieście na godzinę, dwieście pięćdziesiąt, trzy stówy! Elegancko. No jest, ja już prawie do, do tyłu ci wjechałem. Taką prędkość miałem cudowną. Nie, małe kotki to w piwnicy, nie oszukuj. Ty to masz mieć co najwyżej cukierki. Taka jest prawda. Dobra, startuję. Ogólnie samochód taki lata osiemdziesiąte, amerykański styl. Ehm, więc powinien być twardy. No i jak widać był twardy. Zdecydowanie. Nie miał praktycznie strefy zgniotu. No ja wygrałem, bo widzisz. E, o, patrz, ja też, widzisz? <laughs> Nie, no skąd? Zero modów. Przecież my na modach nie gramy. O czym ty mówisz w ogóle? No. Dobra. E, czy ty jesteś gotowy tam? Coś masz już? O. Dobra, ja ogólnie mam jakiś samochód, który jest bardziej taki właśnie, kurczę, terenowy. E, o. No i poszedł, no i poszedł. No przecież normalnie prosto jechałem, on już bokiem sam staje. No tak, no jak jedzie, to on się, on staje tak na bok lekko. E, mam znowu resoraka, chciałem ci powiedzieć, więc będziesz miał przekichany i zmiażdżę cię po prostu.
Ej, ale ten jest szybszy. Ten już ma dwieście na godzinę. Ten resort ma dwieście na godzinę. Inna konfiguracja. <laughs> Zaraz, dwa razy. Maluch na dwa razy. Ale patrz, żółta siła, nie? <laughs> Chłopie. <laughs> To jest bryła po prostu jedna. E, dobra, jeszcze raz, losuję. Jest, to jest Egipt, mój drogi. Przepraszam, to jest Egipt, mój tani. Tak dla odmiany, żeby nie było, że cały czas ten. Dobra, y, straż pożarna właśnie wystartowała. To jest straż pożarna w starym stylu. E, szaleństwo. Dobra, postarajmy się. O! Ło, chłopie, co... E, czy tak fizyka teraz... Ja też nic nie naciskam. No właśnie nie, nic nie naciskam, nie? Także coś tutaj z fizyką się porąbało totalnie. Aha, okej, dobra. Nic ci się nie zepsułeś, no. Pięknie. No i super, i dawaj na Poloneza. Zobaczymy, czy motocykl y, zostanie zgaszony przez Poloneza. Strasznie powolny ten Polonez. Ale cóż poradzić. Dobrze. O, o. <laughs> Totalnie w silnik weszłeś. E, no zawsze, ty tam zawsze do silnika wchodzisz i chcesz pracować tam. E, dobra. O, pięknie! Dostałem Bugatti. No i tak się zdarza. Dobra, ja wystartowałem ogólnie i mam strasznie e, dużą rakietę. Petarda po prostu. Co tu się stało? No właśnie widzę, że masz jakieś takie dziwne. Chłopie. Dobra, yy, kolejna fura, proszę bardzo. Zobaczmy, co teraz ciekawego dostaniemy. O. No, powiem ci tak, ja mam fajny samochód, mi się podoba. Tylko ogólnie ciężko jechać prosto. Bo on cały czas jedzie w poślizgu, jeszcze zbieram trakcję. <laughs> jeszcze, jeszcze nie złapał trakcji, nie? E, no widzisz? E, e, bez takich, bez takich. No. Dobra. Nic nie przegrałem, patrz. <gasps> Ej, takiej maszyny to jeszcze nie miałem. Tak mi się wydaje chyba. Jeszcze na odcineczku nie było. E, dwa, cztery, sześć kółek. Patrz, patrz, patrz. Poczuj. To jest praktycznie sama rama i sześć kół, nie? Więc e, nie, masz przerąbany, wydaje mi się. Ej, stary, teraz mam dwa auta.
Stary, mam dwa auta, jedno auto jest z boku. Tył jest z tyłu, z boku? Ja nie wiem. Czekaj, chwilę, chwilę, bo coś... Ej, jadę... Ej, bez jaj, kontroluję tego, który... Tym drugim jestem, a kontroluję tamtego, nie? Kontroluję... Jak to się dzieje, że kontroluję tył? Widzę, jak odjeżdża tam w oddali, ale ja tutaj jest... Nie, no bez jaj. Dobra. Dawaj kolejną maszynę. I start. Proszę bardzo, napęd naprzód. E, coś małego masz. Masz małego, chciałem ci powiedzieć. Widzę z daleka. E, I chyba się rozbiłeś, ale spokojnie. Co to jest? Aha, to pi- Pigeon taki. Chyba tak. <laughs> Zdecydowanie. Rzucam się. Okej, dobra, dostałem teraz jakiegoś takiego derby e, w stylu Mad Maxowym. No to powiem ci, że masz... E, o kurczę, tutaj silnik zaraz mi siądzie, więc musimy... O, właśnie mi silnik siadł. Stary, normalnie si- blok silnika mi pęknie. Co ty mówisz? Patrz. <laughs> Dobrze, dobrze. Dobra, kolejna maszyna, moi drodzy. Zobaczmy, co to będzie. A tu mamy, kurczę, jakiś safari w wersji takiej jakby chyba trochę. Ja mam większego. Ja mam większego, chłopie. Patrz teraz. Ty, przejdziesz mi chyba pod spodem, coś mi się wydaje. Taki mały jesteś. No wiem, że ty, ty jesteś, ty jesteś klocem po prostu. To dobrze, że się przyznałeś. Dokładnie. Y Nie. Dobra, dawaj. Ostatni, ostatni strzał. No nie żartuj. No poważnie? Dobra, zaczę zaczęliśmy yy, tym. Nie, spokojnie, pojedziesz. Pojedziesz, pojedziesz, nie, nie martw się. Jedzie, jedzie. Nie, no to jest najgorzej. To, to, ja myślałem, że tylko ja będę miał... O, kurczę. Dobra, przejadę pod spodem! Jest pięknie! Zwyciężyłem! Eee, zresp się szybko. Bo to strasznie F P S-y żre. Jedź trochę wolniej, wiesz? Jedź trochę wolniej. Wow, dobra, dobra. Dobra, spokojnie, ja powoli się tam turlaj do przodu. Czekaj, jadę, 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 jadę. Jadę, jadę. O. O, stary. No, tak myślałem, że tak to się skończy. tysiąc trzysta trzydzieści cztery tony kontra taki mały samochodzik, który waży, nie wiem, może dwa i pół max, może dwie. Na koniec odcinka jeszcze dalej, leć na księżyc, typie! Dokładnie. Zbuduj tam drogi!